Ta droga wiedzie nas do triumfalnego powrotu do władzy.
Ale ja nie chcę.
Dość! Mój ty malutki. Jesteś bardzo znużony. Śpi już mały Kowu, dzikie ślepka stul. I niech przyśni ci się kto, wielki Kowu król.
Dobranoc.
Dobranoc, słodki książę. Od jutra zacznie się ciężka praca. Ja ofiara okrucieństwa, precz wygnana niczym śmieć. Klucz ci wskaże do zwycięstwa i nauczę zemstę nieść. Musisz silny być i zręczny, groźny i bezwzględny też. Mówi mi mój ryk wewnętrzny, żeś ty bestia, a nie zwierz. Nadchodzi kres, niech Simba drży. Na nic błagania, na nic łzy. O słodka zemsto, w to mi graj. Luli, luli, laj. Choć wybaczać ponoć ładnie, mnie wciąż parzy dawny jad. Simby ród niech zgnije na dnie i niech przepadnie po nim ślad.
Tyran paszczę ma zębatą, w sam raz, żeby ziemię gryźć.
Krew popłynie strugą wartką, dla mnie bomba choćby dziś. Strach, ból i zemsta wiodą prym. Symfonia śmierci, gniewu hymn. To dla mych uszu istny raj. Luli, luli, laj. Skaza zmarł, lecz Zira nadal trwa. Pilnuje, by ten szkrab poznał, jak smakuje zemsta z jego własnych kłów i łap.
Stulka prawe ślepia, znaczy słodkie oczka zmruż.
Wiedz, że nim obejrzysz się,
Królem będziesz już! Niech zagrzmi bęben, błysną kły, niech Kowu dziki wyda ryk.
Zniewagę pomści!
Znak nam daj!
Słyszę już wiwaty,
Kowu, jesteś naj!
Kowu jesteś naj!
Przyjdzie czas zapłaty, gdy zew krwiożerczych zgraj rozpali cały kraj. Luli, luli. Aj.